To wideo powstało dzięki programowi EA Game Changers. Sulsu wszystkim! Witam Was serdecznie w kolejnym wideo z dodatku Wyspiarskie Życie do The Sims 4. Poprzednim mogliście zobaczyć przegląd zawartości Stwórz Sima oraz trybu budowania i przy okazji posłuchać mojej oceny, która była bardziej pozytywna niż zwykle w przypadku oceny nowej zawartości do gry. Jedyny minus, jaki znalazłem, to dotyczył on syren. Myślę więc, że warto posłuchać. Rzadko kiedy nie marudzę na coś w przeglądzie czy recenzji, więc jest to wyjątkowa okazja. Żeby zachować równowagę, niespecjalnie oczywiście, w tej recenzji będę mocno mieszał z błotem. Niestety, ale dodatek jako całokształt nie zasługuje na pozytywną ocenę. Od razu uprzedzam, że wstęp jest długi, ale jest on bardzo ważny, więc proszę Was, zapoznajcie się z nim całym i posłuchajcie uważnie, co mam do powiedzenia. Generalnie nie jestem jakimś zwolennikiem szybkiego recenzowania rozszerzenia, o czym mówiłem we First Looku. Recenzja na niecały dzień po rozpoczęciu testów to nie jest profesjonalne podejście. Jak można poznać rozszerzenie tego typu grając kilkanaście godzin? Ja testuję dodatek trzeci dzień i jestem już przy końcu wszystkich nowości, ale to jednak trzeci dzień. Cały czas liczyłem, że dodatek jednak się jakoś obroni, ale o tym później. Kolejna sprawa. Moje recenzje były, są i będą szczere. Od zawsze i na zawsze. Tylko tym razem po raz pierwszy w tytule wideo i miniaturce użyję słowa szczera. Nie po to, żeby desperacko podkreślić szczerość mojej wypowiedzi, gdyby ktoś tak miał czelność wątpić w obiektywność ze względu na współpracę z Electronic Arts i program EA Game Changers, tylko po to, żeby do tego szczera dodać do bólu, po to, żeby podkreślić i spotęgować to określenie. Tak jak wspomniałem przed chwileczką, współpraca z Electronic Arts i przynależność do programu EA Game Changers nie ma wpływu na recenzję. Sami pomyślcie logicznie, czy warto ryzykować rzetelność i kłamać, żeby tylko przypodobać się firmie? Wiem, że ryzykuję. Jestem tego świadom, ale wolę być rzetelny i obiektywny, aniżeli przekupiony darmowymi grami do recenzji. Okej, to tyle słowem wstępu. Teraz przejdźmy do oceny dodatku. Postaram się, żeby to nie był długi wywód i przysłowiowe lanie wody, ale to przychodzi mi z trudem i jest o czym pogadać, więc zaopatrzcie się w kolei popcorn. Najlepiej jest testować dodatek czy inne rozszerzenie, czy w ogóle jakąś grę, kiedy niczego się nie oczekuje. Prościej mówiąc, co do wyspiarskiego życia nie miałem absolutnie żadnych oczekiwań. Zapowiedzieli? Okej, pogramy, zobaczymy. Seria The Sims 4 pokazała, żeby nie robić sobie żadnych nadziei, a już na pewno nie oczekiwać niczego, co znalazło się w poprzednich generacjach tych samych rozszerzeń, bo niestety czeka nas twarde spotkanie pierwszego stopnia z rzeczywistością. We wyspiarskie życie grałem 3 dni. Nie powiem, żeby gra mnie nie wciągnęła, bo bym skłamał. Wiem, że to brzmi okropnie. Kilkukrotnie wspomniałem, że recenzja nie jest pozytywna, a mimo to zagrywałem się godzinami. Było tak, bo nowa okolica, jaką jest archipelag Sulani, jest przepięknym i wspaniale wizualnie wykreowanym miejscem. Ma swoje wady, ale to są prozaiczne wady, na przykład nie ma widoku na wulkan z innych wysp, nawet gdyby miał być jakąś makietą w tle, byłby chociaż widoczny.
Przecież on jest główną atrakcją archipelagu i jak to hucznie zapowiadali producenci, miało dochodzić do jego erupcji. Właśnie, miało, bo ja takowych nie doświadczyłem ani razu. Druga zauważalna wada to trochę chaotycznie rozłożone zielone skwery na niektórych wyspach. Jest to tak ogromna mieszanina piasku i trawy, że oczy bolą od patrzenia. Sam wulkan to trochę też taka kpina. Drodzy producenci, jeżeli nie potraficie stworzyć czegoś takiego dużo lepiej, to może w ogóle tego nie tworzyć? Lawa niby jest, ale miejscami to bardzo rozciągnięta tekstura. Na morzu plama toksycznych substancji spowodowanych zetknięciem lawy z wodą ani się nie porusza, ani się nie zmniejsza czy zwiększa. Ot taka statyczna, brzydka, blejkokształtna plama. Większych wad nie odnajduję, gdyż samo Sulani to przepiękne miejsce i jak wspomniałem we First Looku, będę teraz od zawsze grał w tym mieście i co ciekawe, wygląd archipelagu nieznacznie się zmienia w związku z działaniem naszych simów. Trzeba sprzątać wyspy, dbać o faunę i florę i archipelag zacznie się odradzać, pojawi się więcej raf koralowych, zwierząt morskich i roślin, a woda będzie się robić jeszcze piękniejsza i bardziej lazurowa. Jest więc o co walczyć jako simowy ekolog. Wyspiarskie życie niby to jest dodatkiem, ale ja odniosłem bardzo wyraźne wrażenie, że mam do czynienia z pakietem rozgrywki, który niebagatela jest tańszy o połowę, aniżeli z prawdziwym dodatkiem. To wszystko wina tego, jak bardzo spaprany jest ten dodatek i jak bardzo producenci się nie postarali. Naprawdę, gdybym miał wydać na to swoje ciężko zarobione pieniądze, jak i wy wszyscy, te ciężkie 140 zł i zagrałbym te kilka dni, to bym chyba płakał, chyba bym leżał krzyżem i błagał Boga, żeby cofnął czas. Dotychczas myślałem, że Witaj w pracy czy Spotkajmy się to niepotrzebne dodatki. I nadal tak jest, ale na trzecie miejsce mojego rankingu wpada wyspiarskie życie, zastępując miejskie życie. Sulani jako okolica nie rekompensuje tego, że w dodatku brakuje mnóstwa opcji i funkcji, że animacje pojazdów wodnych zostały tak skopane i że syreny po prostu są syrenami i tak naprawdę nie robią nic poza tym, że są, pływają, czasami kogoś oczarują. Błagam was, powiedzcie, że to wszystko to jakiś zły sen. Tak, w tym momencie w końcu dotarłem do miejsca, gdzie wytknąłem największą i najgorszą bolączkę tego dodatku. Totalnie spierdzielone najważniejsze funkcjonalności. Jak to się stało, jak to możliwe, to ja tego nie wiem. Pojazdy wodne poruszają się jak drewno, jakby nie pływały na wodzie, a były ciągnięte na piasku, a czasem ten piasek zamieniał się w lód. Miejscami po prostu chciało mi się śmiać z tego przedziwnego tańca na wodzie. Śmiać przez łzy z niedowierzania. I gdyby tego było mało, to optymalizacja simów z tymi pojazdami też nie jest najlepsza. Na przykład syrena zanim wskoczy na pojazd musi zamienić się w sima, a to trwa chwileczkę, a potem musi wskoczyć, to znaczy skoczyć, zniknąć i spaść na pojazd, co też chwilkę trwa. Jakby zmiana postaci syreny na sima nie mogła odbywać się podczas tego magicznego wsiadania na pojazd. Nic tylko przeżegnać się rękami i nogami. No naprawdę.
Poza pływaniem na żaglówce czy motorówce, Simowie mogą pływać na materacach. Jeżeli dodacie kilka takich pojazdów na małym zbiorniku wodnym, to uwierzcie mi, możecie podziwiać taniec na wodzie w wykonaniu uciekających w popłochu karaluchów. Widok jest niezapomniany. No dobra, teraz tak na poważnie. Dodatek nie oferuje zbyt wiele opcji, a jeżeli już jakieś, to bardziej przypominają funkcje z modyfikacji, aniżeli poważne rozszerzenie. Kilka karier, które nie dają Simowi większych, poważniejszych opcji, albo czegoś, co by wyglądało inaczej od pozostałych, a nie tylko inaczej się nazywało. Mamy wspomniane sprzątanie wyspy. Mamy wspomniane syreny, które nic nie robią poza byciem. Mamy jakieś tubylców i duchy wysp, ale to już w ogóle najśmieszniejsza rzecz. Na Sulani nie da się odczuć historii miejsca, nawet nie da się jej poznać. Wszystko jest takie nijakie. Pomysł z duchami już w ogóle z 4 liter wyjęty, tylko pochłonął czas i fundusze, bo te duchy poza przybywaniem na miejsce wezwania to raczej nic ważniejszego nie robią. Ja nie wiem, czy rozgrywkę graczowi mają zapewnić takie błahostki, bo tutaj ewidentnie zabrakło najważniejszego, czyli nurkowania pod wodą znanego z The Sims 3 i Rajska Wyspa. Sulani jest małe, światy The Sims 4 są małe, więc optymalizacja nie powinna być problemu, tym bardziej, że producenci przecież planują brak wsparcia dla słabszych komputerów, więc te lepsze z pewnością dałyby sobie radę z ogarnięciem podwodnego widoku małego obszaru parceli. Jakieś nurkowanie Sima na małej, powtarzalnej i trochę ubogiej rafie koralowej to nie to samo i na pewno nie daje takiej wizualnej frajdy jak te rafy z The Sims 3. Skoro archipelag jest mały, to oczywiście nie ma sensu wprowadzać pływających domów. Te na wybrzeżach w zupełności wystarczą, a jak kogoś poniesie wyobraźnia, to sobie w zupełności poradzi z budową takiego domu na wodzie. Ja już zresztą widziałem kilka takich podobnych galerii. Wracając jeszcze do raf koralowych. Dlaczego do jasnej, ciasnej w dodatku nie znalazły się rośliny i skały do budowy raf na parcelach nadbrzeżnych? Tu w tej recenzji, na którymś ze zdjęć z rozgrywki możecie zobaczyć, że zbudowałem taką rafę przy pomocy roślin dostępnych w grze. Wniosek? Da się. Ale producenci nie dali nam odpowiednich przedmiotów. Trzeba improwizować. A przecież dodatek to wyspiarskie życie. Chciałbym, żeby Simowie mogli nurkować lub pływać przy domowej rafie. A nie mogą, muszą płynąć w specjalne wyznaczone do tego miejsce, które jest dużo bardziej nudne i ubogie niż to, co sam stworzyłem w kilka minut. W kilka minut. W tym wszystkim pominąłem masę błędów. Uwierzcie mi, jest ich tak dużo, że aż przykro o tym mówić. Braknie palców u dwóch rąk, a i pewnie i nóg, żeby to wszystko wyliczyć. Przytknę tylko kilka najważniejszych z nich. Na najniższych ustawieniach graficznych nie ma ręczników plażowych. Zwykłej, płaskiej tekstury pozbawionej formy trójwymiarowej. Ale za to są żaby, są kury, są fale na tych najniższych ustawieniach graficznych. Ja się pytam, kto do cholery ustalał kompromisy? Lepiej było zabrać ręczniki niż chociażby fale. Zmiana Sima w syrenę w kask wygląda obłędnie, jest mnóstwo wirującej wody i rozbryzgi. A w trybie życia jest pstryk i jest syrena.
A no tak, zapomniałem, że w trybie życia Sim robi fikołka i dopiero jest pstryk i jest syrena. Żadnych efektów. Sama optymalizacja jest równie skopana jak wszystko inne. Podczas rzekomej erupcji wulkanu na wyspie z wulkanem, tak jednak udało mi się na nią trafić, okazało się, że był to tylko przedsmak do czegoś większego, co jednak się nie wydarzyło. Najgorsze, że kamera tak się trzęsła, że nie można na niczym się skupić. Gra zaczęła się zacinać, pojawiło się kilka gromów i nagle znikąd kilka ognistych kul wyskoczyło na parceli, na której się znajdowałem. Po wszystkim one nagle zgasły i zostały jakieś dziwne skalne jaja. Simowie mogą je rozbijać lub zmieniać ozdoby. Przy rozbijaniu najpierw jest powiadomienie, co było w środku. Najpierw jest powiadomienie, a potem dopiero podchodzi Sim i rozbija. A jak wygląda ozdoba, tego nie wiem, bo jajo się nie przekształca. Taki błąd. Mnie osobiście, jako producentowi gry, byłoby wstyd wydać tak zbugowany, niedorobiony i nie do końca przemyślany produkt. Wiem, że pojechałem po całości, wylałem swoje żale, a że skrytykowałem dodatek. Ale przecież wszyscy jesteśmy fanami, jesteśmy konsumentami, mamy prawo wymagać. Płacimy grubą kasę za ten dodatek, a on bardziej przypomina pakiet rozrywki albo zlepek modyfikacji. Bo ilość błędów, wygląd animacji i brak konkretnych funkcji, konkretnych opcji, po prostu konkretnej rozgrywki powodują takie, a nie inne odczucia. Chciałbym odnaleźć jakieś pozytywy w tym dodatku i chyba jedynymi są właśnie stwórz Sima i tryb budowania, które w dziesiątkę wstrzeliwują się w styl i tematykę dodatku. O ile tam producenci przedstawili jakiś pomysł i jakość, to o tyle w samej rozgrywce tego nie widać. Dobry content i przepiękne krajobrazy w Sulanie nie zrekompensują braku pomysłu na urozmaicenie rozgrywki. Zatem mam dla producentów jedną radę. Jeżeli macie wydać taki krap, to lepiej go nie róbcie. Lepiej zwiększcie sobie fundusze i czas pracy, bo tego tutaj ewidentnie zabrakło. Podsumowując, bo tekst jest już trochę przydługawy i ma ponad 2000 słów. Gdybym był na waszym miejscu i co już kilkukrotnie wspomniałem, Wyspiarskie Życie nie jest dodatkiem, który polecam i który jest wart swojej ceny. Wyspiarskie Życie jest jak pakiet rozrywki, wart 70 zł, które bym nie odżałował i każdy z was pewnie także by tego nie żałował. Warto więc poczekać na jakąś promocję i kupić dodatek o połowę taniej. Przykre, ale prawdziwe. Poprzednie rozszerzenia do The Sims 4 powoli przyzwyczajały nas do coraz lepszej jakości i większej ilości nowości. Tutaj chyba ktoś pomyślał, że raz dla wyjątku można wydać kupkę, a nuż nikt się nie zorientuje. Niestety, ale mam do czynienia ze świadomymi konsumentami. Moje ostateczne odczucia są takie, że content jest super, ale ewidentnie nie ma rozrywki z grania. Jest tylko zażenowanie i smutek. To tyle na dziś. Dziękuję Wam, że byliście ze mną i posłuchaliście mojej oceny dodatku. Czekam na Wasze opinie, każdy może mieć swoje zdanie. Moje jest właśnie takie. Pozdrawiam Was serdecznie, Simsu.